Dzień dobry. Plan bez planu, golenie bez golenia, trzeci dzień leci. Trzeba coś z tym zrobić, słuchajcie. Zarost trzydniowy, więc już z tych, powiedzmy, takich miększych zarostów dla mnie postanowiłem, faktycznie nie miałem dzisiaj planu na golenie, ale postanowiłem wykończyć. Mam nadzieję, że to jest przedostatnie, może ostatnie użycie Reuzel Wood and Spice, więc produkt do kolekcji, w sensie wykorzystany w 100%, użyty, zużyty. Drugim produktem, który miał się pojawić, miał być pędzelek Lea. No, on się tu już chwilę moczy, ale on się jeszcze chwilę pomoczy. I dlatego <laughs> użyję pędzla Extro syntetycznego. A to za sprawą syntetyczny pędzel tylko dlatego, że do tej wody, którą Wam pokazywałem, postanowiłem użyć próbkę, którą dostałem od kolegi Denisa. Jest to opisane jako Simpson Sandalwood. Słuchajcie, kremik już jakiś czas tutaj czeka na swoją kolej i stwierdziłem, że do tej wody Reuzela będzie jak znalazł ten zapach. Oczywiście on jest zupełnie inny. Troszkę przypomina, nawet bardzo przypomina czerwone Proraso. Słuchajcie, ale to... Ale wiecie co? Moment. Przecież czerwone Proraso mam tutaj. Oczywiście białe się wysypało. Czerwone mam tu. Ten jest bardziej migdałowy. Ten jest bardziej migdałowy. Coś wspólnego mają. <laughs> Coś wspólnego mają. No, więc będziemy się tym golić. No i jak już tak sobie pomyślałem, że już mam wodę ogarniętą, pędzel został zmieniony, bo krem po raz pierwszy będzie użyty, no to maszynka. Słuchajcie, jest to maszynka.
która zaraz po tym, jak się na kanale kolegi Mariusza Pimpsa pojawił się film, mówię, muszę ją mieć. I tak się stało, że praktycznie od samego początku gdzieś ta maszynka się przewija przez mój nie tyle kanał, bo ja jej jeszcze nie pokazywałem, natomiast ona gdzieś tutaj cały czas wokół mnie krąży jest. Jest to Yaqi Katana SE, czyli na połówkę żyletki. Słuchajcie, ja już tutaj założyłem tą żyletkę. Żyletka też przez przypadek. I niestety, źle to zabrzmi, ale też żyletka polecana przez kolegę Mariusza, czyli zielona Astra. Połóweczka już założona. To po jakichś testach moich wcześniejszych ta połówka żyletki w tej maszynce już jakiś czas jest i taki zestaw mi się urodził. Bez planu, bez jakichś tam celowych działań. Testujemy nowy krem, kończymy wodę Reuzel. Przedstawiam Wam w końcu maszynkę Single Edge, którą mam już bardzo długi okres czasu, a jeszcze u mnie na kanale nie była. Z taniego pędzla Lea zrobił się też powiedzmy średnio półkowy Extro. To jest ten super miękki. W opisie on jest jako miękki opisany. No i to taki zestawik. Więc kończę to moje przydługawe ględzenie i wilżę twarz. Obficie twarz zwilżona. No i teraz jak z tym kremikiem. Sam nie wiem. Pierwsze moje użycie, więc słuchajcie, może być katastrofa. Zaraz zobaczymy, jak się produkt obroni. Ja go tyle po prostu, o, delikatnie go tu po prostu rozetrę na twarzy. Troszkę go specjalnie może dużo wziąłem, bo i pędzel do małych nie należy. I teraz pędzel. Pędzel same końcówki moczę.
No i żeby się teraz pędzel nie męczył, woda. Uważam, że jeszcze wody powinienem. Słuchajcie, pędzel naładowany do granic możliwości, więc kremik wydaje się być wydajny. Na wodę na razie póki co odporny. Zapach bardzo przyjemny. Tu już zaczynają być fajerwerki, słuchajcie. Tego kremu się zrobiło fajnie dużo. No i okej.
No i okej, tak zostawiamy. Podejrzewam, że można byłoby to szybciej zrobić na zasadzie zaraz na samym początku wody więcej wystartować i zobaczyć, co się będzie działo. Ja szczęśliwy, czyli upiprany. Lecimy. Słyszycie, że ta żyletka też tutaj nam lekko gra. Smoki.
Witajcie.
<laughs> Witajcie. Smoki były, zamieszały, kadry
Hen, wilki.
się pomieszały. Słuchajcie, i teraz jedziemy dalej. Jak widzicie, nie zanikła piana. Ja tutaj nic nie dodawałem. Chwilkę dosłownie mnie nie było.
Dobrze. Z przygodami, ale pierwsze przejście jakby zakończone. Co Wam powiem? Skuteczność bardzo fajna. Krem się tu nie do końca nam wypłukał. Spróbujemy to naprawić. No dobra, słuchajcie, nie wiem, stawiam to na barki tego, że ten krem, gdzie przerwałem golenie, troszkę zakleił tam ostrze, ale to... Słuchajcie, kremu się naprawdę narobiło ilości, które no... A widzicie, że bardzo sympatyczny produkt. Powiem Wam, że bardzo sympatyczny i zapachowo jest w porządku. Słuchajcie, robimy przejście pod włos. Zacznijmy od szyi. Coś tu było. Tak, zaczyna się, wiecie co, dociskanie. Tak zwane kontrowanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie się krew nie leje. Część fanów zawiedziona.
Słuchajcie, bardzo fajne golenie. Naprawdę fajne golenie.
Ale wiecie co? Kremik fajnie daje radę. Naprawdę. Tu troszeczkę tych poprawek. Takie niedzielne sznity. <laughs> Okej. Koniec. Troszkę przy tym drugim przejściu pobawiliśmy się. Nadwyrężyłem zapewne waszą cierpliwość. Płuczę twarz. Słuchajcie, troszeczkę z premedytacją zrobiłem tylko i wyłącznie dwa przejścia, ponieważ ta maszynka do takich miziaków według mnie nie należy. Ma bardzo fajną skuteczność, więc w moim przypadku naprawdę takie dwa, tu można byłoby poprawić delikatnie.
Super. Ja jestem mega fajnie ogolony na dwa przejścia, słuchajcie. Szyja naprawdę jest fajna, ale widzicie, że tu pewne zaczerwienienia się pojawiły. Jest to jedna chyba z nielicznych maszynek, gdzie zielona Astra dla mnie, w moim przypadku, działa całkiem przyjemnie. I to połączenie jakby jest jak najbardziej ok. Więc naprawdę fajne. Przy tym goleniu też zwróciłem uwagę, że kremik, moje pierwsze użycie, ale fajnie zapach się zostawia, zostawia fajny zapach na twarzy. Jak sandalwood to sandalwood. Troszeczkę w stylu prorasu czerwonego. Słuchajcie, no tak, jeszcze jedno golenie powinno być. Troszkę przypiekło, tak jak przypuszczałem. Tu należałoby poprawić, ale żeby nie przesadzić na niedzielę, jestem gotowy. Jestem gotowy, jest sobota wieczór. Także ja jestem gotowy, ładnie na niedzielę przyszykowany. Oficjalnie ogłaszam, że jeszcze jedno golenie z Reuzelem na pewno będzie. Tu już, słuchajcie, wyprzedzając kolejny przygotowany. Bardzo lubię te wody. Mięciutkie takie są, tłustawe, eleganckie. Co do kremiku, co tu dużo pokazywać. Świetna sprawa. Cały pędzel, także tam jeszcze spokojnie ze dwa <laughs> przejścia na można by było dać, więc sami widzicie, że po takiej ilości jak dałem, można byłoby połowę z tego. Byłoby super. Słuchajcie, tyle. 361 subskrybentów. Nowy artykuł na blogu, więc zapraszam. Dziękuję koledze Denisowi za próbkę. Mam ich jeszcze chyba 3 do pokazania. Także dzisiaj praktycznie całkowicie nowy zestaw poza pędzelkiem i wodą, która już u mnie była. No i cóż, nie przedłużając, nie ględząc, lecimy dalej, czyli widzimy się za jakiś kolejny czas.
Kolejne golenie. Chyba tą samą maszynką zrobimy. Niech będą dwa. Będę wiedział, jak się żyletka ułożyła. Również dwa przejścia bym planował. Może bardziej co do kosmetyków coś dobierzemy. Może znowu próbka, zobaczymy. Nie ma co. Dzięki piękne za komentarze, za łapki w górę, za łapki w dół też. Dziękuję. No i cóż, ja się żegnam, ja macham. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, zdrowo i do usłyszenia. Pa, pa.